Dobra, już leci.
Moje się łamie.
O.
O. O. I się złamał.
Oj, sorry, nie mam troszkę.
Nie. Minimalnie.
Zaczepista akcja. Normalnie czuję się jak w Star Warsie.
O. O.
Czemu oni nigdy tak nie zrobili, nie? O, co to ja?
Ty kurwo.
O.
O. O. O.
O.
U uważać na kamerzystę.
O. O. Zwoltowałem cię. O.
Aha.
Mój się łamie. Niesprawiedliwe.
Wiecie co, ja powinienem iść na reportera do T V N-u.
Tak, chyba, chyba dwadzieścia trzy.
<laughs> Jak zrobię.
N. Kołotaj.
<laughs> Niezła nazwa.
O.
O, ty.
Luke Skywalker przegrywa, a niech to.
A który to jest Luke?
Nie wiem.
Nie wiem. Mosiu chyba, bardziej podobny.
A, ty tu przegrywa, dobra, jestem
Ty jesteś Borys Lord Vader. <laughs>
Lord Father.
Lord Vader.
Lord Father.
O.
Aha. Załatwię cię w stary chiński sposób.
Ale ci przed oczy przeleciało.
Zróbcie styl pijanego, pijanej małpy.
Stary chiński sposób, rzucę cię mieczem.
O.
O kurwa, znowu z nogi dostałem.
Sorry. Sorry, chciałem mocniej.
Ty, to nigdy nie pęknie, nie?
No nie. Patrzymy dwie godziny później, my się dalej tak nie bijemy, nie?
Sam się nie wiesz.
<laughs>
Dobra, ja się zmęczyłem. Ja Damian.